Audiobooki. Dyrdymały Wielkie na początek, czy ktoś w ogóle chciałby to słuchać, kurwa, oglądać, nie wiem. Albo jak macie jakieś książki swoje, to możesz podesłać linka. W opisie będzie link do Instagrama, nie?
Zwyczajnie nie kwapił się, by ptaszysko z błota otrzepać i prawdziwy jego kolor zobaczyć. Kasztan natomiast nic ze swego imienia sobie nie robiąc, jak co świt podejmował swe kogucie obowiązki. Gdy tylko pierwsze jutrznie rozświetliły się nad słomianymi dachami wioski, wspiął się na swój ulubiony płotek i, pióra wszystkie naprężając, wydarł się skrzekliwie. Oto nad Dyrdymałami Wielkimi rozpalił się brzask 8 dnia marca, roku pańskiego 1523. Kto by na mapach ówczesnych Dyrdymałów szukał, musi wiedzieć, że była to wioska nieduża, wzniesiona gdzieś pomiędzy Gnieznem a Karpatami i tylko tyle o jej położeniu wiadomo. Z trzech stron otaczał ją pradawny bór bagienny, o którym plotki krążyły, że nawiedzają go upiory straszne i, co najgorsza, nieprzekupne. Sławy wiosce nie przysparzał też fakt, że nie prowadziła do niej żadna udeptana droga. Jedyna ścieżka, która zaś w pobliżu biegła, była błotnista i tak dziurawa, że można było w niej nie tylko koło od wozu stracić, ale i konia i wóz z całym dobytkiem. Od strony północy nad wioską wisiało wzgórze skaliste i strome, z nielicznymi krzewami wystającymi z jego boków jak kępki włosów z policzków młodziana. Na jego szczycie usadowione zaś było zamczysko potężne, choć zrujnowane tak dawno, że czasów jego świetności nawet najstarsi dyrdymalcy przypomnieć sobie nie potrafili. Krążyły jeszcze od czasu do czasu pogłoski, czy mamrotane legendy, z trudem wyłuskiwane z zakamarków pamięci, o wielkim panie na zamku, który osiedlił się tutaj wiele zim i wiosen temu. Był to podobno jakiś książę węgierski czy rumuński, który upodobał sobie tą nieprzystępną, a piękną ziemię, zaś lud okoliczny cenił za ich mądrość i szczerość. To lub zesłany został w te bagna za karę. Tutaj legendy nie są zgodne. Lecz właśnie po raz wtóry kasztan zaświergolił swoją pieśń w kierunku wznoszącego się nad bagiennymi oparami słońca, jakby chciał je z nieba przegonić. Jak zwykle jako pierwszy wstawał mądry Maciej. Choćby nawet obudził się jako ostatni, nikt z dyrdymalców nie odważył się wyściubić choćby nosa przed swoją izbę, póki nie ujrzał, że mądry Maciej czuwa nad wioską. Dochodziło przez to czasem do drobnych nieporozumień.
Jak wtedy, gdy młody Franeczek, chcąc podkraść w nocy trochę kapusty z pola starego Michała, całą noc przesiedział pod drzwiami swej izby, czekając, aż mądry Maciej wstanie. W wyniku tego, nie dość, że został przez Michała przyłapany, to jeszcze później, w czasie rozprawy sądowej, mądry Maciej był powoływany na świadka. Jak każdego ranka, Maciej wyszedł więc ze swojego chlewu, gdzie zwykle sypiał, ignorując swą izbę. Zaraz za Maciejem wychodziły jego świnie. Były to najmądrzejsze świnie w całych Dyrdymałach i nie umniejszało im to, że nikt inny we wiosce nie podejmował się hodowli tych uroczych zwierząt. Prosiaki Macieja były tak inteligentne, że nie dość, iż same znajdowały sobie pożywienie, to nieraz któraś wdzięczna locha przynosiła Maciejowi jaką marchew czy kosz leśnych jagód, by i ten mógł co nieco podjeść w przerwach od rozmyślań. Mądry Maciej bowiem nie otrzymał swego przydomku na darmo. Nie miał w życiu na nic czasu, gdyż bez przerwy tylko siedział i myślał. Myślał i rozważał. Twarz miał od myślenia tak pomarszczoną, że z pomiędzy jego zmarszczek ciężko było dostrzec jakieś konkretne rysy. Tylko długie, siwe wąsy i chude policzki zdradzały, gdzie Maciej posiada usta, w których mieszkały aż trzy zdrowe zęby. O ubiór też nigdy nie dbał, gdyż do myślenia nie były mu potrzebne wykwintne szaty. Nosił więc zwykle długą, lnianą koszulę, na której czas odbił się już tysiącem plam i kilkoma dziurami. Siwą zaś głowę dociskał słomianym kapeluszem, w którym mieszkały trzy rodziny moli, a i czasem nawet ptaki zakładały tam gniazdo. Jak co rano Maciej spoglądał w słońce i już wiedział, jaka będzie pogoda przez cały dzień. Następnie wdrapywał się na drugą, najwyższą budowlę w Dyrdymałach, mianowicie kupę piachu i gnoju, którą sam usypał. Zasiadał, wyciągał fajkę i, nabiwszy ją uprzednio mchem, pykał dymki, obserwował i rozmyślał. Raz młody Franeczek zapytał Macieja, czemu nie usypie sobie większej sterty. Ten wskazał tylko dom sołtysa, najwyższą budowlę w Dyrdymałach, jasno dając do zrozumienia, że Maciejowi nigdy o władzę nie chodziło. Jedyną muzą mądrego Macieja była filozofia. Jako drugi we wsi zwykle wstawał Miłosz, którego dyrdymalcy z dumą nazywali gospodarzem. Prowadził on jedyną we wsi gospodę nad Zgolonym Zającem. Zapytany o pochodzenie nazwy, z dumą oznajmiał, że każda gospoda jest pod czymś.
Jego natomiast, że jest lepsza od pozostałych, a przez to i więcej gości spoza wsi przyciągnie. Mieszkańcy zaś, by nie było gospodarzowi przykro, zazwyczaj u niego jadali. Nawet jeśli od lat podawał tylko fasolę z cebulą i botwinką. W końcu każdy chciał wspierać lokalny biznes. Gospodarz jak co rano wyszedł przed gospodę, by nabrać świeżej wody ze studni i jak co rano przywitał się z mądrym Maciejem. Serce mu rosło, wiedząc, że nad bezpieczeństwem i dobrobytem wszystkich dyrdymalców czuwa człowiek tak mądry i obyty jak Maciej. Kasztan, poczuwając, że spełnił swój obowiązek, schował się do kurnika. Zaraz potem reszta wsi budziła się do życia. Wszyscy oporządzali obejścia, rozpalali w piecach czy wyruszali na bagna w poszukiwaniu jeżyn i zwierzyny. Kto raz w Dyrdymałach Wielkich postawił stopę, ten wie, że ludzie są tutaj prości, weseli i spokojni. Jeśli dwóch jakiś się pokłóci, to zwykle idą za gospodę, by po dyrdymalsku wytłumaczyć sobie swoje racje. A jak już jednemu i drugiemu ryj okrzepnie i opuchlizna zejdzie, to nieraz nawet wejdą pod ramię do gospody, by wypić kieliszek za swoje zdrowie i braterstwo. Ten dzień także miał być spokojny. Jak wszystkie dni w Dyrdymałach Wielkich. Ludzie, gwałtu! Rozległ się naraz wrzask straszliwy z gardła Kowalowej. Biegła ona przez błotnistą ścieżkę prowadzącą na pastwiska, wymachując rękami i dysząc, jakby miała zaraz ducha wyzionąć. Była to kobieta kształtna, o figurze kuli armatniej i całkiem podobnym wzroście. Fałdy na jej ramionach łopotały na wietrze, gdy grube jak kolumny nogi wbijała głęboko w grząską ziemię. Jej okrągła twarz spąsowiała do cna, zaś w tym szaleńczym pędzie jej obwisłe piersi przeskoczyły na plecy tak, by stawiać mniejszy opór powietrzu.